Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy deser krem kataloński w mojej wersji i potrzebować będziemy. W garnku mam 400 ml śmietany 30% i dodam przyprawy: cynamon, skórkę pomarańczy i skórkę z cytryny. Śmietankę zagotujemy i pozostawimy na 10 minut, aby nabrała odpowiedniego smaku. Mam 4 żółtka i 3 łyżki cukru trzcinowego. Żółtka z cukrem utrzemy na puszystą masę i połączymy z gorącą śmietanką. Śmietankę oczywiście przecedzimy. I deser wlejemy do kokilek, a kokilki wstawimy do formy z wodą i będziemy zapiekać 40 minut w 160 stopniach. Teraz śmietankę gotujemy z przyprawami i lekko studzimy. Jajka, żółtka z cukrem już mam utarte i teraz śmietankę z przyprawami zagotowana zostawiłam na parę minut i teraz należy przecedzić i połączyć z żółtkami. I tak jak wspominałam, deser przelewamy do kokilek i pieczemy 40 minut w 160 stopniach w kąpieli wodnej. I deser wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda krem kataloński. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Krem kataloński.